Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witajcie maturzyści. Czas teraz na to, aby dowiedzieć się paru szczegółów dotyczących nauki języka niemieckiego. Oczywiście dla tych, którzy kończą liceum w tym roku. Lekcję poprowadzi pani profesor Anna Schmelter. Zapraszamy.
Herzlich willkommen, guten Tag. Ich hoffe, ihr habt gut Osterferien verbracht und heute beschäftigen wir uns wieder mit der deutschen Grammatik, also gleich auf Polnisch wieder. Zwei Themen haben wir für heute. Der Konjunktiv, das ist das Thema für den ersten Teil und dann indirekte Rede nach der Pause. Ja, also jetzt schon auf Polnisch, glaube ich, das wird besser. Ähm, mamy niestety taką sytuację, że muszę wyjść z założenia, że znacie czasy wszystkie. Wszystkie to znaczy czas teraźniejszy, Präsens, dwa czasy przeszłe, te takie podstawowe, preteritum i perfekt, podejrzewam, że każdy z Was zna i mam nadzieję, że znacie Plusquamperfekt, czyli czas zaprzeszły. Jeśli nie, to przy znajomości czasu perfekt jesteście w stanie opanować to w ciągu dziesięciu minut sami, więc nie będziemy się tym zajmować. Pokażę Wam tryb przypuszczający na tych naszych pierwszych trzydziestu minutach, ponieważ później chcieliśmy zrobić mowę zależną, a mowy zależnej nie da się bez tego. Tryb przypuszczający mamy w dwóch odmianach, powiedzmy. Konjunktiv eins to będzie ten, który będzie nam, nam najbardziej potrzebny do mowy zależnej. Konjunktiv zwei to jest taki, z którym spotkacie się w normalnym życiu. Konditional eins to będzie taka um, forma konkurencyjna dla koniunktywu zwei. Pokażę Wam, jak to zrobić, to jest bardzo łatwe. Każdy potrafi, myślę, każdy będzie potrafił to zrobić. Z tym koniunktywem eins to jest tak, że można bez niego żyć tak naprawdę.
Macie takie doświadczenie pewnie, że bez wielu rzeczy można żyć w życiu, takich, których musimy się uczyć czasami w szkole, a to jest właśnie taki przykład, że w języku potocznym rzadko kto go użyje, ale będzie na pewno super, jeżeli będziecie go znać, a w warunkach szkolnych musicie, zwłaszcza na egzamin maturalny w mm, wydaniu rozszerzonym jest niezbędny, więc musimy się go nauczyć. No i teraz zaczniemy sobie od Konjunktivu zwei, z tego względu właśnie, że on pojawia się o wiele częściej i faktycznie jest bardzo potrzebny, a później zajmiemy się Konjunktivem eins. Konjunktiv zwei będziemy go mieli w dwóch wersjach. Będzie Konjunktiv Präteritum i Konjunktiv Plusquamperfekt. I te, te nazwy zapewne znacie. Konjunktiv Präteritum, um, nazwa pochodzi od nazwy czasu przeszłego prostego. Ich ging ins Kino, ich hatte viele Freunde, ich machte meine Hausaufgaben, ich aß einen Kuchen, ich trank äh, Wein und so weiter. Ale äh, w tym przypadku będziemy mieli sytuację, w której tylko nazwa pochodzi od preteritum, ponieważ formy buduje się na bazie tego czasu, ale Konjunktiv Präteritum będziemy używać wtedy, gdy będziemy mówili o teraźniejszości i przyszłości. Czyli bierzemy formę z czasu przeszłego, zaraz Wam to pokażę, a tak naprawdę odnosimy to do tego, co jest teraz albo co będzie jutro. Wir haben hier ein paar Beispiele. Mein Traumhaus hätte einen schönen Garten. Ta forma hätte zapewne już przypomina Wam formę czasownika haben, hatte, którą używamy właśnie w czasie preteritum przeszłym, a zdanie znaczy mój y, wymarzony dom miałby piękny ogród. Ich wäre glücklich, wenn ich dich morgen besuchen könnte. Byłbym szczęśliwy, gdybym mógł Cię jutro odwiedzić. Zdanie zdecydowanie odnosi się do przyszłości, a mamy y, formy zbudowane na bazie przeszłości. Konjunktiv Plusquamperfekt, nazwa pochodzi od czasu zaprzeszłego, natomiast będzie odnosił się do przeszłości, czyli będziemy mieli jedną, jedną formę odnoszącą się do teraźniejszości i przyszłości, a jedną tylko do przeszłości. Wenn, ich, wenn er gestern gekommen wäre, hätte er meinen Freund kennengelernt. Wyraźne e, podobieństwo do czasu Plusquamperfekt, a jeżeli troszeczkę się wyżej e, przeniesiemy do czasu perfekt. No i teraz po kolei. Konjunktiv Präteritum. Tak jak powiedziałam, formy tworzone od y, form czasownika w czasie preteritum. Ym, dla tych, którzy już nie pamiętają, y, na przykład mamy sobie czasownik gehen, który ma taką formę czasu preteritum, fahren, który ma taką formę, sein, który ma taką formę, schreiben, schrieb, machen, machte, fallen, fiel i tak dalej.
I to, co będzie dla nas ważne, wiecie o tym, że w czasie preteritum odmieniamy czasowniki przez osoby i tutaj będą również te czasowniki odmienne, nieco inaczej niż w preteritum, bo forma trochę będzie inaczej wyglądała, ale mo- można już sobie zapamiętać, że pierwsza i trzecia osoba liczby pojedynczej są identyczne. Czyli tak samo jak przy czasownikach modalnych również było ich will, er, sie, es will. W czasie preteritum ich war, er, sie, es war. I tutaj też tak będziemy mieli pierwsza i trzecia osoba liczby pojedynczej identyczne. Kiedy się to stosuje? Na przykład w uprzejmych prośbach. I to prawdopodobnie yy, każdy kiedyś słyszał. Könnten Sie mir bitte helfen? Könntest du kommen? Yy, forma könnte jest koniunktywem. Wyrażanie życzeń. Ich hätte gern ein neues Auto. Chciałbym mieć nowy samochód. Wyrażanie przypuszczeń. Ich nehme an, dass sie heute sowieso nicht käme. Yy, taka dziwna forma czasownika kommen. Yy, zakładam, że ona dziś i tak by nie przyszła. Nierealne zdania życzeniowe, na przykład och, wenn ich mehr Geld hätte, och, wenn ich schon in die äh, Schule dürfte. W zdaniach z als ob, to jest jak gdyby, dotyczących teraźniejszości i przyszłości. Die Kinder verhalten sich so, als ob sie jetzt schon Sommerferien hätten. Dzieci zachowują się tak, jak gdyby już miały wakacje. W nierealnych zdaniach skutkowych, dotyczących również właśnie teraźniejszości i przyszłości, bo musimy pamiętać, że koniunktyw preteritum dotyczy tych czasów. Sie ist zu dumm, als dass sie es verstände. No i teraz od czasowników nieregularnych. Jak to zrobić? Forma budowana na bazie czasowników preteritum. Tutaj mamy wszystkie czasowniki nieregularne. No i teraz odmieniamy sobie taki czasownik w taki sposób, że dostawiacie do niego końcówkę e. Czyli robimy coś takiego. Ginge. I to już byśmy mieli ich ginge, du gingest, czyli do całej tej formy dostawiacie końcówkę. Er, sie, es ginge, wir gingen, ihr ginget, sie gingen. Jeżeli macie czasownik z samogłoską, która może przyjąć przegłos, tu mamy, tu mamy taką, taką samogłoskę, to będą A, O, U, to wszyscy wiedzą, to będzie ten przegłos podstawą, powstał, czyli oprócz tego, że dostawimy sobie końcówkę E, to dostawimy jeszcze umlaucik. I w taki sposób odmieniamy całą tą, yy, cały ten czasownik. Ich wäre, du wärest, er, sie, es wäre, czyli ta końcóweczka e, którą dostawiliśmy dla pierwszej osoby, zostaje dla wszystkich pozostałych. No i to już będzie znaczyło poszłabym, ich ginge, ich führe, pojechałabym, ich wäre, byłabym.
Przykłady takich czasowników, właśnie jak to zrobić. Um, sein mamy tutaj już na, na tablicy rozpisane. Macie czasownik haben, um, który swoją formę preteritum ma w, w taką hatte, znamy ją wszyscy. I teraz do tego hatte oczywiście już kolejnego e nie dostawimy, ale dostawimy umlaut i wyjdzie nam hätte. Ich hatte miałem, ich hätte miałbym dzisiaj albo jutro. Ich hatte miałem wczoraj. Kommen, forma przyszła kam, ich käme, przyszedłbym teraz. Tu trzeba sobie to zapamiętać, żeby tego preteritum nie przesuwać z powrotem do przeszłości. Koniunktyw preteritum nie odnosi się do przeszłości. Przyszedłbyś do mnie jutro, kämest du zu mir morgen. Chętnie poszedłbym do kina, ich ginge gern ins Kino. Nie wczoraj, tylko dzisiaj albo jutro. Bleiben, forma przeszła blieb i dodajemy końcóweczkę e, bliebe. Lassen, ließ, ließe. No i znalazłbym, ich fände. Tu mamy przykład zdania. Ich gebe dir meinen Kuli, aber ich habe nur einen. Dam ci mój długopis, to będzie ich gebe, ale takie. W czasie teraźniejszym. Da, y, dałem, to będzie ich gab dir meinen Kuli. A tutaj dałbym ci, ale nie mogę, bo nie mam drugiego. Wir gingen ins Kino, wenn wir Zeit hätten. Poszlibyśmy do kina, gdybyśmy mieli czas. I teraz tutaj widać już wyraźnie, że ta forma wir gingen jest identyczna jak w czasie preteritum poszliśmy. Więc za chwileczkę będzie właśnie forma konkurencyjna, taka, żeby e, takie e, podwójne znaczenia wyeliminować w miarę możliwości. Poszlibyśmy do kina, gdybyśmy mieli czas. Er bliebe mit uns auf dem Zeltfeld, wenn er nicht erkältet wäre. Zostałby z nami. Gdybyśmy mieli to w czasie przeszłym preteritum, to byłoby er blieb mit uns. Tu mamy er bliebe, zostałby. Od czasowników regularnych. Tutaj będzie tak właśnie, że preteritum, czas przeszły preteritum i koniunktyw preteritum od czasowników regularnych będą identyczne. I tu będzie bardzo widać, wyraźnie widać tą potrzebę formy konkurencyjnej dla, dla tego czasu. Ich hörte gestern meinen Nachbarn im Bad singen. To jest czas przeszły preteritum. Ym, przepraszam. Słyszałem wczoraj mojego, jak mój sąsiad śpiewa w łazience. Ich hörte, wenn er im Bad singen würde, słyszałbym, gdyby śpiewał.
Um, tu możecie sobie zobaczyć. Mamy odmianę czasowników. Są wszystkie osoby, ale czasowniki są różne. I teraz macie czas preteritum i koniunktyw preteritum. One są dokładnie takie same. Jakbyśmy sobie odmienili jeden czasownik, ich hörte, du hörtest, er, sie, es hörte, wir hörten, ihr hörtet, sie hörten, wyjdzie nam na to samo. Także czasami z kontekstu będzie wiadomo, o co chodzi, a czasami drugi czasownik na przykład nam wskaże drogę. Czasowniki modalne. Czasowniki modalne, tylko te dwa pierwsze na liście są takie same jak preteritum, sollen i wollen. One, mimo tego, że mają literkę, nad którą aż by kusiło, żeby postawić umlaucik, bo macie o, nie stawiamy tam umlautu przy sollen i wollen. Dopiero zobaczcie kolejne. Müssen, Präteritum musste, Konjunktiv müsste. Ich müsste, du müsstest. Musiałbym. Können, könnte. Tą formę na pewno wszyscy znają. Dürfen, dürfte. I teraz mamy dwa czasowniki, które mają formy identyczne. Tutaj jest taka y, dyskusja między języko-, językowcami czasami, co niektórzy mówią, że czasownik möchten, który, który zapewne wszyscy znacie, y, chciałbym, w ogóle nie istnieje, tylko to jest w ogóle tryb przypuszczający od czasownika mögen. Ale y, większość jednak przychyla się do opcji, że ten czasownik istnieje naprawdę, więc zakładamy, że istnieje. Formy macie identyczne. Czasami w warunkach szkolnych można sobie tak pomóc, że tą, um, tą formę preteritum mochte będziemy traktować jako lubiłem, a wollte jako chciałem, aczkolwiek takiego, yy, takiego obligu nie ma do końca. No i teraz Konditional eins, ta forma, o której Wam powiedziałam, że będzie taką formą konkurencyjną. Otóż, jeżeli mamy taką sytuację, że koniunktyw yy, preteritum jest identyczny z czasem przeszłym preteritum, tak jak mieliśmy przy tych czasownikach fragen, fragte na przykład, albo y, jest to zbieżność graficzna lub fonetyczna może być również, bo na przykład mamy sobie taki czasownik essen i on ma taką bardzo wyraźną formę przeszłą czasu preteritum, as. Jak zamienimy to as na preteritum, dodamy umlaut nad a i końcówkę e i będziemy chcieli to przeczytać, to ja jem, to będzie ich esse, takie, a zjadłbym, zapiszemy tak i takie, taka dziwna forma może być tylko w koniunktywie, ale to również przeczytamy ich esse. Także może być tak, że macie zbieżność fonetyczną. Jak będziecie mieli napisane, to widać wyraźnie, ale jak usłyszycie, niekoniecznie możecie wiedzieć, o co chodzi. Ich esse gern Eis może znaczyć e, lubię jeść lody, I to będzie to, ich esse gern Eis. A może to znaczyć, chętnie zjadłbym loda, ich esse gern Eis. I to będzie tryb przypuszczający. Także dla takich różnych form mamy y, ten Konditional eins. Nie wolno go używać dla czasownika sein, czasownika haben i czasowników modalnych. Czyli do sein musimy używać formy wäre, do haben musimy używać formy hätte, do modalnych musimy używać tych form, które tutaj mamy. Natomiast do pozostałych wszystkich czasowników możecie używać formy Konditional eins, która jest bardzo prościutka. Otóż mamy czasownik werden, który jest używany między innymi w stronie biernej, jest bardzo przydatnym czasownikiem w języku niemieckim. Tworzymy sobie od niego formę koniunktywu, koniunktywu zwei Präteritum, czyli do formy wurde dostawiacie umlaut, dostawiacie sufiks e, wychodzi nam würde. To będzie forma odmienna przez osoby, czyli w pierwszej i trzeciej osobie będziecie mieli tak samo, ich würde, du würdest, er, sie, es würde, a na końcu zdania będzie bezokolicznik tego czasownika, o który nam tak naprawdę chodzi. Czyli zamiast powiedzieć ich esse gern Eis i narażać się na niezrozumienie być może, można powiedzieć ich würde gern Eis essen. Odmieniacie würden, bezokolicznik na końcu zdania. Potańczyłbym, ich tänzte gern oder ich würde gern tanzen. Zrobiłbym, ich machte gern albo ich würde gern machen i tak dalej. Um, tu mamy przykłady. Ich ginge gern ins Kino, ich würde gern ins Kino gehen. Tu mamy właśnie to essen. Du fragtest deinen Vater, zapytałbyś ojca. To zdanie wygląda dokładnie jak w czasie przeszłym. Du würdest deinen Vater fragen, zapytałbyś ojca. Czyli do wszystkich czasowników, do regularnych i do nieregularnych możecie, tego stosow- możecie to stosować, tylko nie do haben, sein i modalnych. Konjunktiv zwei Plusquamperfekt. Tak jak już powiedziałam, koniunktyw odnoszący się do przeszłości. Budujemy go na bazie czasu, czasu Plusquamperfekt, ale mówimy o przeszłości. Tworzenie form. Najważniejszy dla nas jest czasownik posiłkowy, haben i sein. Formy już potrafimy stworzyć od haben hätte, od sein wäre, odmienne przez osoby. I zdanie wygląda prawie, że jak w czasie przeszłym perfekt czy Plusquamperfekt. Tu mamy zdanie na przykład w, w perfekcie, er hat mich eingeladen, w, on mnie zaprosił, w koniunktywie, czyli w trybie przypuszczającym, er hätte mich eingeladen, on by mnie zaprosił wtedy, w przeszłości. No i to, co tutaj macie jeszcze pokazane, to jakiekolwiek zdanie w czasie przeszłym, które mielibyście zamienić na um, Konjunktiv Plusquamperfekt, um, Zamieniamy je tak samo, niezależnie od tego, czy ono jest w czasie preteritum, czy jest w czasie perfekt, czy jest w czasie plusquamperfekt. Czyli wszystkie zdania z przeszłości zamieniamy tak samo. Nie ma dla nich różnych form. Er hat mich eingeladen, er lud mich ein. Te zdania znaczą dokładnie to samo. Er hatte mich eingeladen. Podkreślenie, że było to jeszcze wcześniej w przeszłości. I forma trybu przypuszczającego er hätte mich eingeladen do wszystkich trzech czasów. Nie jest aż tak źle. No i mamy przykłady zdań. Der Kranke fiel fast in Ohnmacht. Zdanie w czasie preteritum. Chory prawie zemdlał. Der Kranke wäre fast in Ohnmacht gefallen. Skąd wzięło się to wäre? Czasownik fallen ma czasownik, jest czasownikiem ruchu, zmiany stanu. Łączy się w perfekcie z sein. Dlatego bierzecie sobie od sein drugą formę, war, zamieniamy ją na tryb przypuszczający, a na końcu zdania jest Partizip zwei, czyli ta trzecia forma nieregularna od fallen. Er hat sein Geld vergessen, zdanie w czasie przeszłym perfekt. Er hätte sein Geld vergessen. Od haben, druga forma, tryb przypuszczający. Er, sie ist von der Treppe runtergefallen. Mamy zdanie w perfekcie. Ist musimy zamienić na drugą formę, na war, sie wäre von der Treppe runtergefallen. Mein Opa hatte seinen Freund vor zehn Jahren besucht. Tu już mamy zdanie w plusquamperfekcie, więc jest o tyle łatwo, że dajcie tylko umlaucik i gotowe. Mein Opa hätte seinen Freund vor zehn Jahren besucht. Odwiedziłby, mój dziadek odwiedziłby swojego dziadka, yy, swojego przyjaciela. Immer wenn er in der Schule hungrig gewesen ist, aß er Schokolade. Zdanie z dwoma czasami. W pierwszym macie perfekt, w drugim macie preteritum. Wenn er von der Schule, wenn er in der Schule hungrig gewesen wäre, czyli tutaj zamieniamy sein na war i dalej na koniunktyw. I czasownik essen łączy się z haben, to wszyscy wiedzą. Hätte er Schokolade gegessen. Tym sposobem doszliśmy, doszliśmy do koniunktywu eins, czyli ten koniunktyw zwei to jest taki, który naprawdę spotkacie w życiu i którego naprawdę trzeba się nauczyć porządnie. Koniunktyw eins również polecam, ale będzie być może trochę dziwny momentami. Przynajmniej taki wiem, że jest zawsze odbiór moich uczniów, że tak nie wiedzą, dlaczego nagle zaczynam im jakoś inaczej kazać odmieniać czasowniki. I tu mamy koniunktyw, który będzie używany głównie w mowie zależnej. Nie tylko, ale głównie w mowie zależnej. I będziemy mieli trzy. I teraz zobaczcie sobie, że nazwę mamy od tych wszystkich pozostałych czasów, które jakby były pominięte w koniunktywie zwei. Tam mieliśmy preteritum i plusquamperfekt, a tu mamy nagle koniunktyw Präsens, który odnosi się do teraźniejszości jak czas Präsens, koniunktyw perfekt, który odnosi się do przeszłości jak czas perfekt i koniunktyw futur, który odnosi się do przyszłości jak czas futur. Dokładnie y, będą przyporządkowane doskonale. Koniunktyw Präsens. To jest taka forma, która jest stosowana na przykład w przepisach kulinarnych.
Oczywiście można to zrobić inaczej. Tu na przykład można powiedzieć man nehme zehn Eier. Możemy powiedzieć du sollst zehn Eier nehmen. Albo wir sollen zehn Eier nehmen, czyli możemy sobie poradzić tutaj czasownikiem modalnym, ale jest też właśnie taka forma koniunktywu Präsens przy przepisach. Wznoszenie toastów, es lebe Frieden na przykład. No i teraz jak to się robi? Bierzecie bezokolicznik czasownika, nie patrząc na to, czy to jest czasownik regularny, czy nieregularny. Czyli będziemy tak samo odmieniali nehmen, gehen, machen, tanzen, schlafen, sehen, niezależnie od tego, że wiemy o tym, że w czasie Präsens one czasami mają swoje nieregularności, zmienia się temat. Tutaj nie będzie nieregularności. No i teraz jak to jest? Bierzecie bezokolicznik, odcinacie od niego końcóweczkę, czyli od gehen odcinamy en, od fahren odcinamy en i tak dalej. I dostawiacie do niego stałe końcówki. Na przykład ich mache, du machest, er, sie, es mache. Wir machen, ihr machet, sie machen. Inny czasownik, nieregularny, który dobrze znacie. Um, Haben. Ich habe, du habest, er, sie, es habe. Wir haben, ihr habet, sie haben. Czyli odmieniacie wszystko dokładnie, regularnie. Um, przykłady innych czasowników. Czasownik nehmen, który wszyscy znają doskonale. Wiecie o tym, że w czasie teraźniejszym to się odmienia ich nehme, du nimmst, bierzesz, er nimmt, er nimmt an einem Sport, Wettbewerb teil, wir nehmen an einer Reise teil und so weiter. Du fährst mit dem Auto. To jest czas teraźniejszy. W koniunktywie Präsens będziemy mieli inną odmianę i nagle już nie będzie du nimmst, tylko du nehmest, wziąłbyś. On pojechałby, er fahre, a nie er fährt. Niektóre osoby, a dokładniej mówiąc tam, gdzie macie ich, wir i sie, będą identyczne jak czas teraźniejszy. I dla tych osób za chwileczkę będzie forma zastępcza. Czasowniki posiłkowe jeszcze. Sein niezwykle odmieniane. Normalnie odmieniamy to ich bin, du bist, er, sie, es ist, a tu nagle mamy ich sei, du seiest, er, sie, es sei. Mamy spójkę przy, przy sein, można to dostawić albo nie, może być du seist albo du seiest. Ich habe, du habest.
I teraz właśnie, niektóre formy czasowników w tym koniunktywie Präsens będą się pokrywały z formami trybu oznajmującego, czyli tam, gdzie jest na przykład ich habe, ich mache, wir haben, wir machen i tak dalej. Nie będzie się pokrywało to przy czasowniku sein, jak widać, przy żadnej osobie, czyli czasownik sein to tutaj zostawiamy. No i teraz, jeżeli mamy taką sytuację, że te formy są identyczne, to zamiast koniunktywu Präsens stosuje się Konditional eins, czyli tą formę würde plus bezokolicznik, o której Wam mówiłam. Czyli zamiast powiedzieć e, wir haben einen Hund, byłoby wir werden einen Hund haben, a że wiemy o tym, że przy haben nie możemy stosować konditionala, to zastosujemy sobie wir hätten. Natomiast przy innych czasownikach, na przykład przy machen, wir machen, wir werden machen. Konjunktiv perfekt występuje w mowie zależnej zdecydowanie najczęściej i teraz on będzie wyglądał tak samo jak czas perfekt, ale będziemy odmieniać posiłkowy czasownik regularnie, czyli będzie zamiast ich bin ins Kino gegangen, ich sei ins Kino gegangen. Wir äh, haben, ähm, tu haben akurat zostawimy, äh, przy wir, wir mm, seien, was, wir seien äh, nach Krakau gefahren, ähm, ihr habet einen Hund gekauft i tak dalej. Jeśli forma jest identyczna, to znowu zamieniamy ją na koniunktyw preteritum czasowników posiłkowych, czyli zamiast wir haben einen Hund gekauft, byłoby wir hätten einen Hund gekauft. To, o czym sobie mówiliśmy przed chwilą. Tutaj właśnie jest, jest pokazane, w których miejscach możecie mieć zbieżne formy. Czytałbym w koniunktywie perfekt będzie brzmiało ich habe gelesen, czyli on będzie dokładnie taki sam jak zwykły czas perfekt. To by oznaczało, że to haben musimy sobie zamienić na hätte, żeby podkreślić, że to jest koniunktyw. Du habest gelesen, er habe gelesen, tu się nic nie pokrywa. I znowu przy wir i przy sie w liczbie mnogiej macie tą samą sytuację. Wir hätten gelesen, wir hätten gelesen. To nie jest powiedziane, że jak zrobicie wir haben gelesen, to będzie błąd, bo forma jest poprawna gramatycznie, tylko będzie po prostu niezrozumiała. Konjunktiv futur, ostatni z koniunktivu eins, stosowany tylko w mowie zależnej. I tutaj mamy w futurze także odmieniacie zawsze jeden czasownik. Ich werde ins Kino gehen, ich werde dich besuchen, ich werde tanzen, ich werde etwas essen, wir werden uns treffen und so weiter. Czyli zawsze odmieniacie czasownik werden.
I tutaj też odmieniamy zawsze czasownik werden, tylko zgodnie z zasadami koniunktywu eins, czyli ich werde, du werdest, a nie ich werde, du wirst. Tylko jest taka różnica. Jeszcze tutaj jest pokazany Konjunktiv Futur zwei. Futur zwei to taki dziwny czas przyszły, który mówi o tym, że coś, jak będziemy coś robić w przyszłości, to już coś będzie za nami, czyli na przykład tutaj będzie In zehn Jahren werde ich mein Studium äh, abgeschlossen haben, czyli za dziesięć lat już będę po studiach, a wtedy będę pracować i tak dalej. Jeżeli forma się pokrywa, to znowu werden zamieniamy na würde. I w zasadzie wrócimy sobie do tego po przerwie, bo będziemy mówili o mowie zależnej, a tam będzie to podane. Tutaj zawsze musicie sobie pamiętać o tym, że jeżeli jest tak, że formy koniunktywu są identyczne z jakąś inną, to jakby przechodzimy do kolejnego koniunktywu, żeby wprowadzić drobną modyfikację, czyli na przykład wprowadzić właśnie ten umlaut i już będzie widać, że macie, że macie formę inną. Ich werde ins Kino gehen, pójdę do kina albo poszedłbym, więc robimy ich würde ins Kino gehen, poszłabym do kina i tyle. To by było na tą lekcję wszystko. Kolejna część o mowie zależnej.